Tak jakby troszeczkę się ociepliło. Wracam do chaty. Witam ponownie, łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Byłem po dwa chlebki na zakwasie, zakupione mam w plecaku. Złamałem dziś swoje postanowienie. Pokazałem wam na szorcie, jak wcinam cieplutką drożdżóweczkę. Drożdżówka z jabłkiem. <laughs> Poszedłem do piekarni po chlebki na zakwasie. Postanowiłem zrobić sobie spacerek. No i akurat były w promocji cieplutkie drożdżóweczki z jabłkiem. No i nie potrafiłem się oprzeć pokusie. Nagrałem dla was szorcika. W sumie od czasu do czasu coś od życia się należy. Wszystko z umiarem. Chcę uprzedzić i was ostrzec. Jeśli ktokolwiek w swoim komentarzu wspomni na temat kanału Sztanga i Sztaluga, na temat twórcy, albo napisze nazwę tego kanału w swoim komentarzu, z automatu dostaje u mnie bana. Tak? Wszyscy, którzy wspomną o tym twórcy albo o jego kanale, z automatu dostają u mnie bana i lądują w kompoście. Nie chcę więcej na ten temat od nikogo słyszeć, ani twórcy kanału oglądać, widzieć, mieć jakikolwiek z nim kontakt, jakąkolwiek styczność. Dziś po raz ostatni wszedłem na jego live'a, napisałem komentarz. Oczywiście znów się odkleił, zaczął pierdzielić jakieś farmazony na mój temat, więc się pożegnałem, wyszedłem i moja noga więcej u niego nie postanie. Także panowie i panie, uprzedzam, jeśli ktoś chce bana z marszu, napisz nazwę kanału i lądujesz w kompoście. Tak jak wam wspominałem, dziś o poranku miałem kolejną wizytę u doktora Nachujmito. Mam już ją za sobą. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że z wizyty na wizytę Łapiemy ze sobą coraz lepszy kontakt. Widzę mieszkanie na sprzedaż. Chyba gdzieś widziałem to mieszkanie, coś około 400 tysięcy, stan deweloperski. Czyli do wykończenia, do urządzenia 40 metrów kwadratowych. No i niewielki balkon. A tutaj jest większy balkon. Teraz nie wiem, które to było, czy z tym większym balkonem, czy z tym mniejszym. Garaże podziemne. Nie wiem, ile garaż podziemny kosztuje. No i tutaj na dole są jeszcze pawilony. Także ktoś może kupić mieszkanie, a na dole sobie jakiś biznes prowadzić. No ale z pawilonem to pewnie będzie pawilon pewnie drugie 300, a może nawet 400. Nie wiem, jaka jest powierzchnia tam na dole. Za te same pieniądze można kupić dom jednorodzinny i mieć na swojej posesji jakiś dodatkowy budynek, w którym prowadzisz swoją działalność. Zobaczcie, jak ślisko. No, posypane, śnieg leży, a pod spodem lód. <laughs> To samo mam przy swoim garażu, co wam wspominałem. Dokopałem się w końcu, odgarnąłem śnieg. Mówię, wyjadę Mustangiem, bo było mroźno, było sucho. Mówię, zrobię rundkę, tylko muszę się wydostać z garażu. Odkopałem wszystko, trzonek połamałem od łopaty. No i co? Wyjechałem trochę tyłem, <laughs> koła zaczęły mi boksować. Zaczęło mnie stawiać bokiem. Mówię, za chwileczkę rozpierdzielę samochód. Stwierdziłem, że trzeba do garażu wjechać. Potem wjechać nie mogłem. Musiałem się podkopywać pod kołami. Mówię, ja pierdzielę, rozwalę ten samochód i tyle będzie. Nawet z garażu dobrze. Nie wyjechałem tylko do połowy. Tyłek wystawiłem poza garaż, można tak powiedzieć. Dobra, ludzi tutaj nie będę nagrywał. Nikogo nie pokazujemy. Fajne widoczki. Idziemy, przechodzimy, zielone, pika, mryga. Każdy dziwnie się na mnie patrzy, bo koleś z kamerką idzie. Ja pierniczę. Co z tym doktorem na chuj mi to? Nygusie, zaraz wam wszystko opowiem. Ostatnio tematy krążą wkoło tego, że nie mam w swoim otoczeniu bliskiej mi osoby, takiej bliskiej memu sercu, której mogę zaufać, której mogę powierzyć jakieś swoje problemy, tajemnice, przed którą się mogę otworzyć.
Której mogę kompletnie zaufać, że nie rozpowie, że mnie zrozumie. No wiecie, taką osobę bliską twemu sercu. I bardzo was proszę, w komentarzach mi napiszcie, czy macie taką osobę w swoim otoczeniu. Troszeczkę dziś sobie podyskutowaliśmy, no i właśnie krążyliśmy wkoło tego tematu. Czemu takich osób w moim otoczeniu nie ma? Dlaczego zbudowałem wkoło siebie aż taką barierę? Co mnie powstrzymuje przed tym, żeby przed kimś się otworzyć, żeby dać komuś tą szansę, żeby mógł się do mnie na tyle zbliżyć, żebyśmy stworzyli między sobą jakąś taką, no, bliższą relację, znajomość. No i to wałkowaliśmy dziś przez prawie 50 minut na sesji. <laughs> Chyba można tak to nazwać. Małolaty tutaj się cieszą, bo widzą kolesia z kamerką. Pewnie jakiś influencer, star, gwiazda. No, małolaty tak reagują, jak mnie widzą i się cieszą jeszcze. To są wariaty. No i słuchajcie, żeśmy troszkę sobie porozmawiali ostatnio. Niedawno wam zadałem pytanie, co wam we mnie nie pasuje, ponieważ też kazał mi się zastanowić, jakie cechy mojego zachowania, charakteru mogą odstraszać potencjalnych kandydatów na to, żeby stworzyć jakąś bliższą więź, żebyśmy się na tyle polubili, żebym mógł komuś zaufać, dopuścić go blisko siebie, żebym miał kogoś takiego w swoim życiu, z kim mogę porozmawiać praktycznie o wszystkim. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy macie takie osoby. Ja mu wyjaśniłem to bardzo krótko. To, czy ktoś mnie lubi, czy nie lubi, koło dupy mi to lata. Jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Nie będę się zmieniał tylko po to, żeby ktoś mnie polubił, bo ci, którzy faktycznie mnie lubią za to, jaki jestem, jak się zmienię, to oni przestaną mnie lubić. Co nie gwarantuje, że jak się zmienię, to ci, którzy mnie nie lubili, że oni mnie polubią i wtedy zostanę w ciemnej dupie. Także jestem sobą. Albo mnie zaakceptują takim, jakim jestem, albo proszę bardzo, droga wolna. Każdy niech szuka odpowiednich znajomych, kontaktów dla siebie, w których otoczeniu czuje się najlepiej. Nie wiem, ktoś tam się drze, ale chyba nie do mnie.
W ten sposób mu to wytłumaczyłem. No i doszliśmy do etapu, dlaczego nie mam partnerki. Co mi w kobietach nie pasuje. A to jest, słuchajcie, już w ogóle temat rzeka w moim przypadku, jak wiecie. Nie chcę tutaj za dużo mówić, bo zaraz widzowie się odkleją i zaczną znów mi pisać, że Nygus, tylko na nie narzekasz. On cały czas próbuje mnie przekonać do tego, że no dobrze, no skoro pan trafiał na takich ludzi, którzy pana do siebie zniechęcili, zaufał pan, a pan się zawiódł. Mówię, no prowadząc te kanały YouTube, zauważyłem, jeszcze bardziej do mnie dotarło, że jest tyle osób zawistnych, wrednych, podłych, złośliwych w naszym otoczeniu. No tak, wie pan, w necie to one są anonimowe, to sobie na to mogą pozwolić. Ale w życiu realnym to rzadko się spotyka, żeby ktoś miał odwagę powiedzieć to w oczy. Tutaj się ze wszystkim zgadzam, ale jest troszeczkę przerażający fakt, że aż tyle osób, które wpakowałem do kompostu za to, co pisały w swoich komentarzach, te wszystkie osoby gdzieś w naszym świecie, w naszym otoczeniu funkcjonują. Mamy z nimi na co dzień styczność. I nawet nie wiemy, że te same osoby gdzieś, jak się dorwą do telefonu czy do komputera, potrafią wypisywać takie przykre rzeczy, wbijać komuś szpileczki, dokuczać. Nie wiem, co mają przez to na celu, czy poprawia im to nastrój, czy może się dowartościowują, czy może odreagowywują w ten sposób. Są inne sposoby, żeby się odreagować. Polecam siłownię, worek, gruszkę, tak jak ja to robię. No, bo co ja mam powiedzieć po tym, co ja przechodzę tutaj w komentarzach na obu kanałach? Już powinienem kogoś tutaj, słuchajcie, kopać na ulicy. No, odreagowywać się na nim. No nie można w ten sposób. Trzeba znaleźć jakiś inny sposób na to, żeby dać upust swoim emocjom. No ale nie wszyscy są tacy. Cały czas słyszę od niego. Nie wszyscy są tacy. Przecież są też pewnie inne osoby, na takich pan trafia. No mówię, no trafiam. W większości trafiam właśnie na takie osoby. Nie wszystkie kobiety, te co pan miał, no to panu nie wyszło. Ale przecież nie wszystkie są złe.
Ja wam też cały czas na filmikach powtarzam, że nigdy nie powiedziałem, że wszyscy, że wszystkie. Na pewno gdzieś, zobaczcie, lód wszędzie pod spodem. Mówię, na pewno gdzieś są takie, które być może by się ze mną dogadały, tylko gdzie one są, ile prób jeszcze trzeba podjąć nawiązania kontaktu, ile razy trzeba zaliczyć glebę, zaliczyć liścia, się zniechęcić. Przecież każde takie podejście pozostawia w nas jakiś uraz, jesteśmy coraz ostrożniejsi. No po to mamy te instynkty w sobie, że jak raz wsadzisz paluch do kontaktu, cię prąd pierdzielnie, żebyś drugi raz tego nie robił. Jak się sparzysz, gorącą wodą się oblejesz. Po to cię to oparzyło, zabolało, żebyś na drugi raz miał nauczkę, że się tego nie robi. Bo gdyby było to przyjemne, to byś z miłą chęcią powtarzał to, co zrobiłeś, nie? Daną sytuację. Jak ci czekoladki smakują i widzisz, że nic ci po nich nie jest, no to chętnie sięgasz po kolejną, nie? Ale jeśli wziąłbyś czekoladkę, a potem przez 3 dni siedział na sraczu, nie mógłbyś wyjść nigdzie z chaty, bo byś był wiecznie osrany po czekoladce, to pewnie byś się 2 razy zastanowił, zanim byś po raz kolejny sięgnął po czekoladkę, nie? Także każda niemiła sytuacja w naszym życiu powoduje to, że jesteśmy ostrożniejsi i się 5 razy zastanawiamy, czy ponownie to zrobić. No jak się sparzyłeś raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, próbując nawiązać kontakt z jakimś człowiekiem, z jakąś kobietą, różne sytuacje mamy w życiu. Wiecie, o czym mówię. Każdy niech dopasuje to do siebie, do swoich różnych przygód życiowych. No to potem też się zastanawiasz i jesteś wyczulony. No. To tak jak dotykasz właśnie tego garnka z gorącą wodą. Najpierw dotykasz, patrzysz, czy ta woda gorąca jest, czy parzy, nie? No tak samo podchodzimy potem do życia, do związków, do osób w naszym otoczeniu. Tak ze spokojem obserwujemy, próbujemy, że tak to nazwę, macamy, czy to nam pasuje, czy nie pasuje.
Czy wejść w to, czy nie wejść, warto obserwować, nie? Żeby się nie sparzyć. A jak zaczyna się robić za gorąco, to już dmuchamy wtedy jeszcze na zimne i palimy wrotki. Podoba mi się ta Skoda w tym kolorze. Naprawdę jej do twarzy. A tu stoi Volvo z kartką na sprzedaż, niby oryginalnie przejechane 97 tysięcy kilometrów. Aż mi się wierzyć nie chce, żeby miało tak niski przebieg, chyba że kupione w polskim salonie. Ktoś mało jeździł i dlatego tak niski przebieg. No. Wygląda wizualnie bardzo ładnie, a luski ma gdzieniegdzie przytarte. No, znów mi się włączyło, a to nie ten kanał. <laughs> No, 97 przejechane, 2.0 diesel, 5 cylindrów, rok 12. Sprzedam. No, opis. Tak to ładne to Volvo jest. Może trzeba będzie przedzwonić, zapytać, ile za to chcą, bo wygląda ładnie. No, dyfuzorek, dwie rury. No, także wychodząc od doktora Nachujmito usłyszałem, no dobrze, to na kolejnej sesji <laughs> omówimy sobie pana związki, co poszło nie tak, dlaczego ma pan problem z kobietami, bo musimy coś zaradzić ku temu, żeby pan troszeczkę bardziej ufał ludziom. No, jak mam ufać ludziom po tym, jak piszecie komentarze durne? Nie ma dnia praktycznie, żebym kogoś do kompostu nie wrzucił. Dziś wszedłem na live'a do malarza, artysty, bramkarza i tylko się przywitałem, już zaczął pieprzyć jakieś farmazony. Wyszedłem od niego z live'a i powiedziałem sobie, to był mój ostatni raz, kiedy się u niego w ogóle pojawiłem, napisałem jakikolwiek komentarz na jego kanale. Niech chłop sobie układa swoje życie, niech sobie poukłada w swojej głowie, nie chcę z nim nic wspólnego. No i jak tu zaufać, jak się otworzyć, jak być normalnym? No, nikt cię tak dobrze nie zrozumie, jak ty sam siebie. Tyle ode mnie, pozdrowionka, do usłyszonka.